Cześć, z tej strony Marcepan. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam moje E D C, czyli Everyday Carry, czy z polskiego ekwipunek dźwigany codziennie. Kilka osób prosiło mnie, abym to zrobił, a ponieważ to już dziesiąty film na moim kanale, myślę, że nadszedł, nadszedł czas, aby pochwalić się tym, co ze sobą noszę na co dzień. Sprzęt E D C, czyli sprzęt, który dźwigam ze sobą codziennie i używam prawie codziennie. Sprzęt, który mam ze sobą zawsze lub prawie zawsze, ale o tym powiem już w szczegółach, czyli sprzęt tak zwany pierwszej linii. Sprzęt używany codziennie to coś, co faktycznie nosimy codziennie. A taką rzeczą, którą nosimy codziennie, są klucze. Podobno każdego prepersa można poznać po tym, co nosi przypięte przy kluczach. Ale fakt jest taki, że wychodząc z domu zawsze zabieram ze sobą swoje klucze. Dlatego najważniejsze przedmioty, niezbędne moim zdaniem, zawsze będę miał ze sobą. Klucze są podstawą mojego sprzętu A D C, dlatego tak pokaźny pęk narzędzi jest do nich przypięty. Mam tu spięte klucze do domu i klucze do pracy, żeby tych drugich nie zapomnieć. Ale po kolei co do sprzętu. Zapalniczka. Mini zapalniczka Bika, którą ulepszyłem o takie małe kółeczko, które pozwala mi zapiąć ją swobodnie do kluczy. I jeszcze druga rzecz. Malutka trytytka, która blokuje mimowolne naciskanie przycisku zwalniający gaz. Dzięki temu zapalniczka jest cały czas pełna i nie zaskoczy mnie brak gazu, kiedy będę jej naprawdę potrzebował. Gwizdek. Mały aluminiowy gwizdek, który pozwoli mi wezwać pomoc na wypadek nagłej potrzeby. Mini latarka, którą używam praktycznie codziennie, pomaga mi oświetlić drogę dla klucza, kiedy przy drzwiach jest wyjątkowo ciemno. Dwie wsówki do włosów. Nie noszę długich włosów, ale ci, którzy widzieli moje poprzednie filmy, wiedzą, do czego można byłoby użyć takich wsówek.
Pendrive. Pendrive, na którym noszę zeskanowane wszystkie najważniejsze dokumenty oraz trochę książek o tematyce survivalowej, do których ewentualnie mógłbym zajrzeć w przyszłości, gdyby zaszła taka potrzeba. I mikrotool, którego zaletą w przeciwieństwie do dużego toola jest to, że mogę go zabrać ze sobą wszędzie. Mam tutaj małe ostrze, otwieracz do butelek, śrubokręty, pilniczek, czyli takie najpotrzebniejsze rzeczy. I ostatni element moich kluczy, mini karabinczyk, który pozwala mi przypiąć klucze, aby uniemożliwić ich zgubienie. Rzeczą, bez której też nigdy nie ruszam się z domu, jest mój telefon komórkowy. Sprzęt, bez którego pewnie większość z Was nie wyobraża sobie życia. Telefon zabezpieczony specjalnym etui, który ma za zadanie chronić przed skutkami upadku lub uderzeń. W telefonie zainstalowane niezbędne aplikacje, takie jak na przykład latarka czy nawigacja oraz wiele innych. Tak naprawdę jest to temat na osobny film. Pod etui natomiast mam schowany zapas gotówki na czarną godzinę oraz spis najpilniejszych kontaktów na wypadek awarii lub rozładowania się telefonu. Kiedyś zdarzyło mi się utopić telefon i stracić wszystkie numery. Od tej pory jestem przygotowany na taką ewentualność. Zegarek. Ja osobiście używam modelu Casio, który poza tym, że jest odporny na wszelkiego rodzaju uderzenia, jest ładowany z energii słońca, co pozwala mi na jego działanie, dopóki słońce będzie świecić. Dodatkowo mały kompasik, który pozwala mi na odnalezienie się w terenie. Zapas parakordu w postaci bransolety. Jest to około dwóch metrów parakordu zaplecione na nadgarstku. Dodatkowo miniaturowe krzesiwo do rozpalania ognia, no i gwizdek. Rzecz oczywista i dobrze znana wszystkim survivalowcom.
Kolejną rzeczą, którą praktycznie nie ruszam się z domu, jest mój portfel. Poza pieniędzmi i dokumentami, które noszą wszyscy, ja dodatkowo w portfelu mam prezerwatywę, która ma setki zastosowań survivalowych, zdublowany spis telefonów, płatek kosmetyczny, który posłuży mi jako awaryjna rozpałka oraz plastry opatrunkowe. Jest jeszcze ważna rzecz, którą mam w portfelu, ale Wam nie pokażę. Są to zdjęcia osób bliskich, takich, dla których warto byłoby przeżyć ekstremalną sytuację, w której mógłbym się znaleźć. Odtwarzacz M P trzy, który poza umilaniem mi czasu muzyką i audiobookami posiada również funkcję radia, co pozwala wysłuchiwać komunikatów ostrzegawczych. Posiada także dyktafon, który zdarza mi się wykorzystywać do nagrywania dźwięków podczas kręcenia filmów. Kolejnym bardzo ważnym elementem, według mnie niezbędnym, jest chusta. Chusta, czasami jest to arafatka, czasami jest to chusta typu buff, która jest bardziej kompaktowa i zajmuje mniej miejsca w kieszeni. Chusty obie te poza właściwościami grzewczymi czy ochroną przed słońcem mają również setki innych zastosowań, ale to też jest temat na osobny film. Nie wyobrażam sobie także wyjścia z domu bez paska do spodni. Poza trzymaniem portek we właściwym miejscu może przydać się do przytroczenia sprzętu, którego ciężar spocznie na naszych biodrach, a my będziemy mieli wolne ręce. Do tych samych celów możemy go użyć przy budowie improwizowanego plecaka, gdzie nasz pas będzie pełnił funkcję pasa biodrowego. I tak naprawdę nie musi to być taktyczny pas wojskowy, co prawda ten daje nam możliwość awaryjnej ewakuacji z wysokości, ale dobry, mocny pas skórzany lub z tworzywa będzie równie pomocny. Może to mało oryginalne, bo większość Polaków pewnie nosi ze sobą ten sprzęt. Zawsze ze sobą mam też chusteczki higieniczne. Chusteczki higieniczne, czyli przedmiot bardzo prozaiczny, który poza tradycyjnym zastosowaniem do potrzeb higienicznych może pozwolić do rozpalania ognia.
I dochodzimy do sprzętu, który mam ze sobą prawie zawsze. Sprzętu tego nie mam ze sobą, kiedy podróżuję samolotem i nie zabieram go także do wszystkich miejsc, gdzie na wejściu są bramki wykrywaczy metali, na przykład do sądu.
Ostrze, które noszę ze sobą, nie jest jakichś pokaźnych rozmiarów, ale ponieważ głównie przebywam w środowisku miejskim, jest ono wystarczające do zadań, które, w których będę jego potrzebował. Oczywiście, gdy wybieram się do lasu, zabieram nóż z głownią stałą, który zdecydowanie lepiej będzie się sprawował, sprawował w takich warunkach.
I drugi sprzęt, którego niestety nie mogę <laughs> zabierać ze sobą wszędzie, czyli multitool.
Multitool, czyli kieszonkowy zestaw narzędzi. Ja osobiście używam modelu Ganzo, który według mnie daje odpowiedni stosunek jakości do ceny. Poza multitoolem i dołączonymi do niego bitami noszę ze sobą jeszcze małe krzesiwo bez rączki, które zapewnia mi dodatkowe awaryjne narzędzie do rozpalania ognia.
I to tyle, jeżeli chodzi o sprzęt E D C. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli macie jakieś uwagi, sami nosicie coś innego lub uważacie, że ja noszę za dużo sprzętu, bardzo proszę o komentarze i uwagi pod tym filmem. A teraz trzymajcie się ciepło i bądźcie przygotowani.